Cześć, witajcie. Idę na poszukiwania. Wyskoczyłem na chwilkę. Co prawda już jest grubo po dwunastej, w południe oczywiście, ale postanowiłem na chwilkę się wyrwać i coś pokopać. Jak zwykle weekend. Pogoda miała być piękna. A zobaczcie na to, no. No szału nie ma, no szału nie ma. Chmury. No nie za ładnie jest ogólnie. Więc co, no troszkę kropi, no ale minimalnie. Więc postanowiłem na chwilę wyskoczyć. Jak rozpada się, mam tam jakieś eh, ubranko przeciwdeszczowe. Zarzucę i wrócę do domku. No zobaczymy, co będzie. Idziemy. Do zobaczonka na miejscu. Ja się jeszcze odezwę. A już powiem wam tak. Niby jest początek marca, więc powinno być jeszcze troszkę śniegu. A tutaj nie wiem, czy słyszycie. Ptaszek śpiewa. Na zewnątrz ani grama śniegu. Dzisiaj jest, zaraz wam powiem, no dwanaście stopni, więc całkiem sympatycznie. No tylko te przelotne opady deszczu. Dobra, spotykamy się na miejscu. Ja już jestem na miejscu. Ubieram się i idziemy w las. Tym razem idziemy w inne miejsce. Od drugiej strony tego lasu, w którym znalazłem te orzełki, te obrączki na ostatnim filmie. Więc jesteśmy od drugiej strony. Chciałem zobaczyć, co tam wychodzi. Do zobaczenia przy pierwszym dołku. No i patrzcie na to. Pierwszym sygnałem, jaki wykopałem, to taki kawałek rurki. No nic ciekawego. Ale pod nim był jeszcze jeden sygnał. I ten sygnał już był zdecydowanie ciekawszy. Patrzcie na to. Monetka. czterdziesty pierwszy rok, więc, więc Niemcy, ale jaki stan zachowania. Dziesiąteczka cynkowa, ale wyszła pięknie. Zaraz wam puszczę z drugiej kamerki. No ale jest przepiękna. Z jednej, z drugiej bardzo dobrze widoczny czterdziesty pierwszy rok, wiatrak. Więc tutaj też coś wychodzi. Dobra, pierwsze wykopałem parę jakichś kapselków i tak dalej, co jest nieuniknione. No i teraz spadła moneta. Lecimy dalej, a ja wam jeszcze pokażę monetkę z bliska, bo jest naprawdę śliczna. Patrzcie na to. Piękny stan, jak na dziesiąteczkę, jak na las, jak na monetę cynkową. To naprawdę śliczny stan. Obrócę ją z drugiej strony, zobaczcie na orzełka. A też jest bardzo dobrze widoczny. Więc Całkiem spoko. Pierwsza znajdka, lepsza oczywiście. Lecimy dalej. Ku kolejnej monecie, albo czemuś ciekawszemu. Dobra, wykopałem ładny sygnał. Jeszcze nie wiem, co to jest, bo jest tu. Tak mi się wydaje. Dobra, coś tu jest, czekajcie. Ołów. Znowu. Znowu ołów. Dobra, druga strona lasu. Słaby sygnał, dość głęboko. Naprawdę głęboko, przynajmniej dwadzieścia pięć centów. Może troszkę więcej. Czyli sztych łopaty. I jest piękny mosiężny guziczek. Zaraz go zobaczycie. Ja jeszcze go nie widziałem. Czy on coś tu ma? Nie, chyba nie ma. Ale to chyba nie był dokładnie mosiężny guziczek. I teraz poczekajcie. Użyjemy sobie niezawodnego patyczka w lesie i spróbujemy go oczyścić. Ale tutaj nie wiem, czy to jest drewno, czy coś. W każdym bądź razie no widać, że coś tu było. Ale trzeba byłoby go oczyścić na spokojnie. W każdym bądź razie guziczek chyba gładki, no. Nie będę się dopatrywał orzełka, bo go chyba nie widzę. A jest gładki guziczek. Patrzcie na to. Środek lasu. Nic tu nie ma. A jednak ktoś tu był. Bo znalazłem kłódkę. Nawet zamkniętą. Jeszcze zielona farba. Zamknięta? Chyba tak, zamknięta. Więc taka z P R L u chyba kłódka. Tak to wygląda. Na taki długi, wąski zamek. No w każdym razie kłódeczka, chociaż widzę, że jest otwarta, bo nie jest prosto. Zobaczcie, że tutaj jest dziura, więc prawdopodobnie była otwarta. No ja już jej nie ruszę. Czekajcie. Tak, zobaczcie, jest przerwa, więc była otwarta i ktoś ją tu wyrzucił. Dobra, bierzemy i lecimy dalej. Dobra, patrzcie, pod korzeniem znalazłem coś takiego. W takim półokrągłym kształcie, z czymś. Tutaj takie coś. Nie mam pojęcia, co to jest. W każdym bądź razie na pewno jest to stalowa, ale w takim ciekawym kształcie. Może ktoś wie, co to jest, nie wiem. Pierwsze skojarzenie to miałem z popielniczką, ale zupełnie tego nie przypomina, bo nie ma gdzie położyć. Ale jest takie półokrągłe. Nie mam zielonego pojęcia, co to może być. Jeśli ktoś coś wie, to z chęcią się dowiem. Nie mam pojęcia. No tutaj jest ewidentnie jajowate, tutaj jest coś. Nie mam pojęcia, co to jest. Dobra, lecimy dalej.
Patrzcie na to. Płytki dołek i guziczek gacie, gaciek znowu. Tym razem trzy dziurkowy. Także coś takiego. Lecimy dalej. Chwilkę odpocząłem i pierwszy sygnalik po tym. Już myślałem, że jakaś fajna monetka, ale niestety nie, jakiś, jakieś zapięcie po prostu. Jakieś zapięcie miedziane. Lecimy dalej. Patrzcie na to, na wierzchu obrączka dwa tysiące dwunasty. Niski numerek gołąbka przy takim dużym drzewie, ale zaraz pokażę wam to drzewo z drugiej strony, bo tam jest coś ciekawego. Zaraz obejdę go i zaraz, zaraz do was wracam. Patrzcie na to. Płytki dołek dwa tysiące siedemnasty. Obrączka od ptaszka. O, szukamy dalej. Nie wiem, czy będzie widać. Czekajcie, spróbujemy. Spróbujemy. Dobra. Chyba się tak nie uda. Dobra. Lecimy dalej. Miałem do was wrócić z tamtej strony drzewa, ale jeszcze jeden sygnał się pojawił. dwa tysiące osiemnasty. Gołąbka. Więc postanowiłem to nagrać. A teraz już chyba idziemy do drzewa, chyba że jeszcze znajdziemy coś ciekawego. No, tym razem troszkę głębiej, ale był sygnał dwa tysiące trzynasty obrączka. Także jest tego troszkę. Lecimy dalej. Kolejna dwa tysiące dwudziesty. Tym razem cała, one są strasznie wypłowiałe, ten kolor akurat. Dobra. Już prawie jestem z przodu tego drzewka. Zobaczcie sobie, naprawdę piękne, piękna sosenka, ale zobaczycie, na co jest na nim napisane, bo jest na nim pewien napis. Patrzcie na to. P, Z, nie wiem, I. Dziwna czcionka, dziwny krój P, Z. P, Z, I, P, Z, nie wiem co. W każdym razie dosyć stare drzewo. No i dosyć stary napis. Tak mi się przynajmniej wydaje. Dobra. Do kolejnego.
Jak widzicie, ciężko, ciężko jest takie miejsca odejść. Co prawda, no nie zbieram obrączek, no ale sygnały dają fajne, więc przy okazji je kopię. Wolałem znaleźć coś innego, no ale to też jest z drugiej strony ciekawa rzecz. Dobra, lecimy dalej. No i ten sam dołek, druga, dwadzieścia dwa, tylko tym razem chyba inny okręg. Tam był zero jeden dwa trzy, a tu zero jeden jeden czternaście. W każdym bądź razie kolejna czerwona z tego samego roku, praktycznie w tym samym miejscu. Dobra, lecę dalej. O, żeby tamtym dwóm nie było smutno, to kolejna czerwona zero jeden dwa cztery z siedemnastego roku. Dobra, lecimy dalej. No to teraz powiem wam mega fant, jest już w dołku, bo już go znalazłem, ale patrzcie, był na głębokość Garreta, nie wiem ile to ma, no przynajmniej dwadzieścia pięć centów. Patrzcie, co to jest, już tam sięgam. Jeszcze sam nie wiem, co to jest, no wydaje mi się, że to jest zapalniczka taka starszego typu albo coś takiego, ale piękny przedmiot. Nie chcę. O, otwieram. Ach, zapalniczka, ale patrzcie, w jakim stanie. <laughs> Jeszcze jest normalnie ten. Jeszcze jest normalnie knotek w niej. No zaje fajna rzecz. Myślę, że jeszcze byłaby do uratowania, bo jest naprawdę w świetnym stanie w stosunku do tego, co kiedyś znalazłem. Bo znalazłem takie rozwalone. No ale ta jest naprawdę w świetnym stanie. No kurde. Tak jak wam mówię, jeszcze jest chyba wilgotny nawet yy, knotek. Także może tylko... Hmm, no trzeba zobaczyć na spokojnie. Nie ruszam go. W każdym razie fajnie, bo był dobrze zamknięty. Jeden w drugi. No i to spowodowało, że naprawdę super stanie to jest. No nie będę ruszał, żeby nie popsuć, ale no bomba. Kurde blade. Super fant. Dobra. Szukamy dalej. Szedłem w kierunku jakiegoś dziwnego przedmiotu, który namierzyłem. Na oko. Nie wiem, czy jakiś kubek, czy jakaś doniczka, ale tutaj doniczka to raczej nie. Czy jakiś pojemnik, nie mam pojęcia. No i właśnie znalazłem tą zapalniczkę. A zapalniczka leżała niedaleko koło tego drzewka, do którego... No nie, no super się zamyka. Piękny przedmiocik. Dobra, nie będę przedłużał. Lecimy dalej.
No i co? Chyba niedzielny obiad będzie, bo nawet z kostką. dwa tysiące dwunasty, tak? Kostkę zostawiam. dwa tysiące dwunasty i dosyć niski numer gołąbka. zero, jeden, dwa, trzy. Dobra, lecimy dalej. No i patrzcie, to co mnie zaciekawiło przed tą zapalniczką, którą znalazłem, to ten przedmiot mnie zaciekawił. Było go po prostu widać. No i co? <laughs> I znaleziony na oko. Jeszcze jest sadza. Nie mam pojęcia, co tu jest. Czekajcie, aż tak. Nie mam pojęcia, co to jest. S K i szesnastka. Gdzieś tutaj już dostał, więc prawdopodobnie wykopany. Ale spójrzcie na to. Tu jest talerzyk. Taki sam, z tego samego. dwadzieścia cztery centymetry. Ale patrzcie, w jakim jeszcze dobrym stanie. Nie wiem, ile to leżało tutaj. Ale no, całkiem sympatycznie to musiało być zrobione. Bo naprawdę jest jeszcze w dobrym stanie. dwadzieścia cztery centymetry. S K, aż sobie zobaczę, co to jest za symbol. A to na razie zostaje. Jak będę przechodził następnym razem, to to zabiorę. Ale jeszcze jedna rzecz, patrzcie na to. Tak teraz spojrzałem, nie wiem, czy będzie widać. Czekajcie, wypnę się. O. Zobaczcie na to. Już nie będę tam szedł, bo dzisiaj mam inne plany. Ale spójrzcie na to. Tam jest kolejne gniazdo. Tam jest kolejne gniazdo. I na pewno też będą obrączki. Ale to zostawię sobie na następny raz. Tym razem idę poszukać czegoś innego. Do zobaczonka. No dobra, był sygnał. Nie wiem, czy już widzicie. Tutaj jest monetka. Ale to chyba perelium. Albo współcześniak. No, raczej współcześniak. Już to widzę, czyli co? dziesięciogroszowa. Ale jajca. dziesięć groszy. Rocznika chyba nie poznamy. Chyba że za chwilkę czekaj. Albo dziesiąty, albo dwa tysiące szesnasty. No dobra. <laughs> Wpada monetka. Co prawda nie taka, którą bym chciał, ale zawsze to sztuka. Dobra, lecimy dalej. Po następną.
Dobra, to samo miejsce, w którym wy przed chwilą wykopałem dziesięć groszy. I teraz będzie grubiej. Będzie zdecydowanie grubiej, bo jest piąteczka. <laughs> Współczesna. Ale nieźle zjedzona przez czas. O, tutaj tak samo chyba będzie problem z poznaniem roku, chociaż dziewięćdziesiąty szósty. dziewięćdziesiąty szósty roczek, więc piątka, ale wiecie co? Może zostańcie razem ze mną, bo wydaje mi się, że tu jest więcej sygnałów. Czekajcie, bo nie widać. O, popatrzcie na to. <laughs> O, się ładnie komuś posypało. Kolejna piąteczka. Ale to nie wszystko, bo ja tutaj jeszcze słyszę kilka sygnałów. Kolejna piąteczka, więc już druga. Zaraz wam pokażę wszystkie. A wydaje mi się, że tutaj też jest jeszcze jakaś moneta. Czekajcie, jeszcze tutaj sprawdzimy. O. Patrzcie, tu jest dwójka. O, to tak na grubasa się komuś posypało. Już mam dwanaście złotych. A to jeszcze nie jest wszystko. Dobra, który roczek też? dziewięćdziesiąty piąty. Dwuzłotóweczka. No to pięknie. Ale nic, lecimy dalej. <laughs> To jest niesamowite, bo tu jest coś jeszcze. Dobra, kopiecie ze mną na żywo. O, tu mam coś. Dobra, tu mam coś. Czyli to jest to dziesięć grosików. O, już nie mam. Tak, dziesięć grosików. Dobra, ale popatrzcie na to. Tu jest też sygnał. I kolejne. Tym razem dwadzieścia groszy. Tym razem dwadzieścia groszy, więc już dwanaście czterdzieści? Jakoś tak. dwanaście pięćdziesiąt chyba nawet. dwanaście pięćdziesiąt się komuś posypało. A ja to jeszcze przejrzę. I jak coś, to się odezwę do was. No patrzcie. Czemu nie można znaleźć skarbu starych monet, tylko skarb współcześniaków? A chyba jest prościej. Ale patrzcie na to. Kolejne bicie. I kolejna monetka. Tym razem złotóweczka. No to mamy kolejną złotóweczkę. No to tak. Tu jest jeszcze sygnał. I tu jest jeszcze sygnał. No to lecimy z koksem.
O, o, patrzcie na to. <laughs> Trzecia piątka. <laughs> No to lepiej niż na niejednej plaży w dniu dzisiejszym. W każdym razie, no, robi się skarb. <laughs> siedemnaście pięćdziesiąt, siedemnaście sześćdziesiąt, jakoś tak. Więc całkiem sympatycznie wypada. Ale to w takim razie chowamy. I czekajcie, bo tu jeszcze powinno coś być. Chyba że jest głębiej. O, nie jest głębiej. Jest tutaj. To jest obrączka. To jest obrączka ptasia. Ale zero dziewiąty rok. Ale była w dobrym miejscu. Była razem z tymi wszystkimi monetami. Dobra, ja sobie to jeszcze raz na spokojnie przejrzę. W każdym razie na dokładkę jeszcze jedna, jeszcze jedna obrączka. No dobra, jeszcze, jest, jeszcze, jest jeszcze jeden sygnał. I gdzieś jest tu. Zaraz go spróbujemy odnaleźć. O. Ciekawe, czy to obrączka, czy to moneta. Aha. <laughs> Dwóch kolejne dwa złote. <laughs> Niesamowite. Niesamowite. Kolejna dwójeczka wpada. Więc całkiem sympatycznie. Ja już wam zaraz pokazuję wszystkie te monety. Tadam! Patrzcie na to. To są wszystkie monety z tego dołka. Czyli tu jest tak piętnaście, dziewiętnaście, dwadzieścia złotych i czterdzieści groszy. Wydawało mi się, że było pięćdziesiąt, ale może, może mi się tak wydawało. Czyli równe dwie dyszki i czterdzieści groszy. No to czasami na plaży w ciągu dniu się tyle nie zbierze. Więc całkiem sympatycznie. Tutaj kompletny las, górka przy samej rzece. Więc no ciekawe. Na lekkiej górce, ale tyle kasy. Więc super sprawa. No dobra, przed chwilą znalazłem coś podobnego. Teraz jest druga część, czyli tak jakby jakiś, no nie wiem, coś od czegoś. W każdym razie coś od celty, coś od czegoś, nie wiem. W każdym razie ładnie biło. Jakieś mosiężne, miedziane, coś kolorowego, więc bardzo ładnie biło. Ja już lecę w stronę domku, ale jeszcze zrobię podsumowanko za chwilę, ale jeszcze kawałeczek. No dobra. trzydzieści dziewięć czterdzieści. Stabilny sygnał. Kopnijmy to. Zobaczmy, co to będzie. To już chyba będzie ostatni dzisiaj.
Sygnał. Ale trzeba iść do domu odpocząć. Jutro też jest dzień. Za ładnie brzmiało. Za ładnie brzmiało. No stary, stara dupka od jakiegoś alkoholu. Ale znaczy się, że ktoś tu jest. Ktoś tu bywał. Więc no spokojnie. Następnym razem znowu sprawdzimy to miejsce. Dobra. No i znaleziona łuseczka. Niestety trafiłem ją, ale to tylko pusta łuska. Także lecimy dalej. No dobra, to robimy podsumowanko. Zobaczcie na to. Troszkę monet. <laughs> Troszkę dużo monet. Szkoda, że współcześniaki. No ale nic, to był ten skarbik. Pierwsza monetka, która wpadła, to te dziesięć rajfenolków. Całkiem sympatyczne. Czekajcie, nie wiem, czy się uda. czterdziesty pierwszy rok, bardzo ładny stan. Zresztą całkiem sympatyko. Dwa guziki, jeden okrągły, drugi płaski. No i co? Ta zapalniczka, no rewelacja. Patrzcie, jest jeszcze cała. Kompletna, nawet ma knocik. No rewelacja. Spróbujemy otworzyć. Może ją się uda wyczyścić, uruchomić. Rewelacja po prostu ta zapalniczka, no nie. I jest cała. Druga część też jest dobra. Fajnie, że była zamknięta. Nic się z nią nie działo i udało się ją fajnie otworzyć. Musiała być dosyć szczelna. Także to rewelacja. No i co, jak zwykle, jakiś tam kawałeczek ołowiu. No i reszta to obrączki gołębia. Także myślę, że było całkiem sympatycznie. Troszkę się nakopałem. No i oczywiście, jeśli chcieli zobaczyć, no to tu jest cały złom, który wydobałem. Jakąś puszkę, jakaś miedziuszka. Więc takie rzeczy. Całe, cała kabza. Więc to nie tylko to, co wykopane, ale też to, co się ma na plecach. Także co, lecimy do domku. Na razie. Dobra. To jeszcze zostało nam podsumowanie. Mam nadzieję, że filmik się podobał. Myślę, że było całkiem sympatycznie. Ilościowo monet było naprawdę dużo. Był ten mały skarbik. No jakościowo troszkę gorzej. No ale cóż, tak też bywa czasami. Nie zawsze znajduje się tylko stare Srebrne monety, ale też inne rzeczy. No co, było troszkę obrączek, był jakiś kawałeczek ołowiu, dwa guziczki. Całkiem sympatycznie. Jak na cztery godzinki kopania, to myślę, że sympatiko. Znalazłem parę miejsc nowych. Kolejne gniazdo, więc na pewno będzie tam dużo obrączek. No i co? Kończymy, trzymajcie się. Do następnego odcinka. Na razie.